Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, no jest, stała się rzecz no niebywała. E, nastąpiła prowokacja A B W przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu, bo tak to trzeba określać. Szanowni Państwo, dowiedzieliśmy się dzisiaj, że e, funkcjonariusze A B W przyjechali pod byłe studio, czy współpracujące studio z Telewizją Republika, usiłując wypytywać ludzi. Słuchajcie Państwo, czytam za T V Republika. Skandal. Akcja A B W w byłym studiu telewizyjnym wynajmowanym przez Republikę. Transmisja. Reżim Tuska kontynuuje ataki na wolne media. A B W wchodzi do studia telewizyjnego, które Republika wynajmowała na początku roku. Funkcjonariusz od, od razu zapewniał, że akcja A B W nie jest związana z wyborami i ocenił, że nagrywanie przez właścicielkę studia Kakadu jest czymś niepotrzebnym. Funkcjonariusz nie podał żadnej podstawy prawnej. Prezes Republiki Tomasz Sakiewicz poinformował, że w związku z akcją A B W w jednym z naszych studiów podnosimy w stacji poziom bezpieczeństwa. Rozumiecie Państwo, będzie to traktowane wprost jako udział y, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego na zlecenie y, Donalda Tuska w obronie, y, że tak powiem, Rafała Trzaskowskiego, w pomocy w wynikach, w wygraniu wyborów. Y, Jest to coś niebywałego. Funkcjonariusze A B W przyjechali do tego studia Kakadu, tam była właścicielka, dojechała i, i, i był syn. Filmowali tych funkcjonariuszy. Ci funkcjonariusze chcieli jakieś rozpytanie tam zrobić. Nie, nie pokazali żadnego dokumentu dotyczącego przeszukania tego, tego studia. Po prostu rozmawiali w sytuacji, kiedy byli filmowani, odjechali. Oni się tylko pokazali. Pokazali logo firmy i, poka- i wiedzieli, co z tego będzie. Doskonale wiadomo było, że takie działanie teraz przed wyborami będzie potraktowane jako atak, jako prowokacja i po to, żeby odciągnąć te i zasłonić te, te informacje dotyczące Karola Nawrockiego. I szanowni Państwo, zostało to zrobione chwilę przed konferencją Jarosława Kaczyńskiego. Po prostu nie zostało to do końca skoordynowane, bo no niestety to jest coś niebywałego. Okazuje się, że jednak Jarosław Kaczyński podczas swojej konferencji już mógł się do tego odnieść. Rozumiecie?
No weźcie powiedzcie, że to nie jest e, jakoś e, skoordynowane. Jarosław Kaczyński na bieżąco podczas swojego, swojej e, konferencji powiedział o haniebnym ataku A B W. No mówił wcześniej te swoje dyrdymały dotyczące tego, bo teraz okazuje się, że Jarosław Kaczyński uczestniczył w ustawkach i Lech, i Lech Kaczyński uczestniczyli w ustawkach. Uczestniczyli w ustawkach. Ja Państwu przypomnę coś, co zaważyło na tym, że Kaczyński zdobył władzę. Przypominam Państwu, że na polecenie prokuratora Gacka, tego prokuratora, który jest teraz szefem zespołu numer trzy do spraw Pegasusa, A B W pojechało do Wprost. I słuchajcie Państwo, wtedy było tak. Czytamy dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Wejście agentów A B W, całkowity paraliż pracy redakcji, użycie przemocy redaktora naczelnego, a wszystko na oczach całej Polski. Próba odebrania komputerów z redakcji Wprost. Przeszła do historii mediów. Środowe przedpołudnie, kolegium redakcyjne, omówienie tematów, podział zadań, praca w R E to środek tygodnia, więc początek finiszu pracy nad kolejnym numerem wyjątkowym, bo ukazującym się w atmosferze bu- burzy po, nasz, po zamach stanu. Wszystko przebiega normalnie. Godzina trzynasta. A B W wchodzi po raz pierwszy. Telefonuje, że recepcjonistka telefonuje, że A B W przyszło do Sylwestra Latkowskiego. W gabinecie naczelnego pojawiają się trzy osoby z walizkami. Podejrzewamy, że nagrywają spotkanie ukrytymi kamerami. Zagłuszają akcję, tłumaczy szef działu śledczego Michał Majewski. To właśnie informuje na Twitterze, co się dzieje w redakcji. Pisze, weszło trzech panów z A B W, żądają wydania nośników. W redakcji natychmiast rozdzwaniają się telefony dziennikarzy. Pamiętacie Państwo, to było wszystko filmowane. Akcją kierował kapitan Czechowicz. Był buńczuczny, zagroził, że jeżeli nie wydamy materiałów, wrócą z nakazem przeszukania. Odebrałem taką e, presję i oni później wrócili, wyrywali e, redaktorowi Latkowskiemu komputer. E, szanowni Państwo, mamy do czynienia z prowokacją A B W. E, zdajecie sobie Państwo sprawę, że teraz Republika oczywiście już mówi i wzywa do obrony. E, już jakieś środki nadzwyczajne w telewizji Republika. Naprawdę mm, przyjazd do jakiegoś mm, studia, które teraz jest nieistotne, które absolutnie mm, w żadnym wypadku e, nie jest konieczny, żeby przyjechać tam akurat teraz przed wyborami. A B W zdaje sobie sprawę, że jest to niezwykle e, ważne. I pamiętajcie, A B W, które było filmowane, ci funkcjonariusze po prostu sobie pojechali. E, był pan Adrian Stankiewicz, sfilmowali ich, e, mówił o tym Kaczyński. Ja pytam się, panie ministrze Siemoniak, dlaczego pan do tego dopuścił? Kto to zrobił? To może być rzeczywiście wydarzenie, na, które na szali tych działań wyborczych okaże się tym, że Polacy jednak zagłosują na Alfonsa przestępcę. Kaczyński całą tą swoją konferencję zrobił, wiecie państwo, w sposób kuriozalny, bo Kaczyński, który opowiadał, że to Tusk był wychowany na podwórku, oni byli dziećmi, które były w inny sposób wychowane. Zawsze opowiadał o lumpenproletariacie, on mówił to również o mnie, o, o Janku Pińskim. No, ciężko jest o nas powiedzieć, że jesteśmy z lumpenproletariatu. Wiecie państwo, ja rzeczywiście ja byłem dzieckiem z rodziny inteligenckiej, wychowany najpierw na warszawskim Mokotowie, tam, tam gdzie się urodził i, i, i wychował znany Stanisław Grzesiuk, i, i później tutaj na warszawskich Bielanach, na warszawskim Żoliborzu. Rzeczywiście wśród no, różnych ludzi e, tutaj e, znany był teren Przytyk e, przy Agorze, e, Dorycka i te wszystkie miejsca rzeczywiście były, były to, były to różne tereny. E, I wiecie Państwo, Kaczyński teraz zaczął opowiadać o tym, jak on e, razem z bratem, no niemalże uczestniczyli w ustawkach. Kaczyński powiedział jeszcze jedno, że on kilkadziesiąt razy był na pogotowiu. Bo rzeczywiście był taki pogotowia ratunkowego w, na Placu Inwalidów. My o tym mówiliśmy i przygotowaliśmy te materiały do książki, która miała być o Kaczyńskim, pewnie będzie wydana z Jankiem Pińskim. Robiliśmy to. I wiecie Państwo, nagle okazuje się, że oni usprawiedliwiają Nawrockiego i w trakcie tej konferencji prasowej, tej, gdzie Kaczyński mówi nam te wszystkie rewelacje, bum, dowiadujemy się, A B W napada na telewizję Republika. Szanowni Państwo, czego jeszcze potrzebujecie? Rozbroiliśmy e, razem z innymi dziennikarzami tę, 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 tę próbę ustawki Kurskiego, e, takiej w stylu Beaty Sawickiej, kiedy w piątek e, żona Karola Nawrockiego miała być w mediach i płakać, że nie linczujcie mnie, nie linczujcie męża, ponieważ e, czuje się zagrożona, bo rzeczywiście no, będą sprawdzane jej działania, bo to jest funkcjonariuszka K A S u, e, te wszystkie informacje dotyczące statku miłości, te wszystkie inne rzeczy, e, ma, miało wywołać ten efekt, że społeczeństwo jednak e, jest, miało jednak tutaj zareagować w taki sposób, że jednak ta sympatia przeważy dla biednej, zapłakanej kobiety. To są typowe działania i to są, to są takie działania, e, które już, już nieraz robił e, Jacek Kurski. On się zresztą do tego dokładnie przyznał, bo to wszystko to, co pokazywał, te prowokacje, o których e, mówił, że bądźcie grzeczni w telewizji, bo ja jeszcze wrócę. Nawrocki powiedział po moim trupie. To są wszystko ich rozgrywki. Pamiętajcie Państwo, to są wszystko ich rozgrywki. Kolejną prowokacją ma być to, że w ostatniej chwili ktoś niechcący zdradzi, że Karol Nawrocki był takim przykrywkowcem w środowisku kibiców, i, a później on już te stosunki międzynarodowe robił w ramach pracy dla Polski, dla wywiadu. Szanowni Państwo, i, i na to wszystko jeszcze wchodzi ta prowokacja A B W. Panie Siemoniak, panie Kujawa, panie Syrysko, to, że wy żeście dopiero w ostatniej chwili pokazali te materiały dotyczące Nawrockiego, kiedy powinniście zrobić to dużo wcześniej i nie dopuścić, żeby taki człowiek kandydował na prezydenta, a teraz jeszcze de facto działacie przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu. No przecież to jest coś niebywałego. Przecież ci funkcjonariusze doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że ta informacja będzie niezwykle ważna. Zobaczcie, mamy czwartek. Ja to nagrywam czwartek po południu. Zobaczcie, przez jutrzejszy, jutrzejszy dzień będzie nakręcana awantura e, służb Tuska, które chcą zadręczyć wolną telewizję Republika. Oczywiście telewizja Republika od razu mówi o tym, żeby e, już dawać im pieniądze na wóz transmisyjny, bo jak im zamkną to wszystko, to będą mogli z wozu nadawać. Wiecie Państwo, bo służby by nie potrafiły wozu zamknąć. Wiecie, to, to już są kpiny. Na szczęście obejrzyjcie tą transmisję, nie wiem, czy to będą, pewnie będzie w mediach, bo jest tam pan Piotr Szumlewicz. I pan Piotr Szumlewicz stuka się w głowę. Ta pani prowadząca w telewizji Republika oszalała, bo on mówi, no przyjechali funkcjonariusze, no i po prostu chcieli się zapytać tak o, o coś, e, Tak jak często to funkcjonariusze robią i nic się nie stało i zwariowali, no bo uspokoił tą sytuację. Bo tak naprawdę nic tam się nie stało, ale samo to, że do telewizji w tym przypadku przyjechali funkcjonariusze A B W, no, dało im pretekst. Po prostu dało im pretekst. Mimo tego, że minister Siemoniak powiedział, że nie będzie żadnych działań A B W do końca kampanii wyborczej. Sami Państwo sobie odpowiedzcie na to, co się wydarzyło. Panie Siemoniak, to mało jeszcze. Idź pan naprawdę, już się podaj do dymisji. Naprawdę. Pomijam już to, że mnie cały czas dręczycie i cały czas Janka i jesteśmy pod obserwacją. To, że wychodzą e, inwigilacje dziennikarzy, wychodzi Hermes, e, który inwigilował pana Kraśka. Słuchajcie, szanowni państwo, e, dziennikarze, wy naprawdę mieliście mnóstwo Pegasusów, e, Hermesa, Predatora, Fenga i inne rzeczy. Sądziliście, że Kaczyński, który miał tę możliwość, wydawał na to setki milionów złotych, was by oszczędził. Ja nie rozumiem, dlaczego zespół do spraw Pegasusa ukrywa te wszystkie informacje. Bo gdyby te informacje wyszły na jaw, byłoby po wyborach. Kaczyński odszedłby w niebyt. I za to odpowiedzialne są służby specjalne, które nie zostały jeszcze e, wyczyszczone po e, działaniach PiS. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę. E, kupcie naszą książkę e, Więzień C B A. Tam jest wszystko w jednym miejscu zgromadzone i w zasadzie to jest jeden akt oskarżenia, tam jest kilkadziesiąt przestępstw. Dowiecie się z niej na pewno, jak Jarosław Kaczyński chciał z pieniędzy zatrzymanych w banku P K O S A zbudować dwie wieże, czyli z pięciuset milionów euro. On chciał stamtąd dostać trzysta. Dziękuję. Do widzenia Państwu.